Siemanko, siemanko. Z tej strony Franek Dolas. Po tygodniowej przerwie. Bezowocnych poszukiwań. Nie wiem, dlaczego to było, może przez ten orkan, co był. Sabina. No, kobiety to są jednak złe. Dobra. Wybraliśmy się na bagienka nasze. Piękne nasze bagienka. I przechodząc, oczywiście znaleźliśmy tutaj. Zaraz go pokażemy. Kurde, ten gimbal. Tak. Proszę bardzo, leży sobie w trzcinkach. Ha, staruszek. Zielony. O, co mogę powiedzieć? Jeszcze lepiej. Para! Para! Bodajże para. Zaraz zobaczymy. O, ale śmierdzą. Stare zielone. Ale jest para zieloniastych. Dobrze jest. Mamy parę staruszków. Dwunastaczek. Huh. Pięknie się zapowiada. W końcu coś się trafiło. Nie są świeże, ale najważniejsze, że jest. Fantazja. Pochodzimy jeszcze tutaj sobie po tych terenach.